Muszę nawiązać do tego, o czym pan przed chwilą powiedział, bo usiłowaliśmy jako nasza, nasze ugrupowanie skontaktować się właśnie z kancelarią ministra Kwiatkowskiego, z którym rozmawiałam zresztą tutaj na miejscu podczas wizyty prezydenta Dudy. Chęci naprawdę panu ministrowi Kwiatkowskiemu nie brakowało, natomiast kontaktów nie ma. I to samo, to znaczy są tak szczątkowe, że one nie doprowadzają nigdy do y, zakończenia, a nawet rozpoczęcia y, procesu załatwiania jakichkolwiek spraw. To jest tak na marginesie tego, co tutaj kolega mówił. To samo tyczy się niestety właśnie biura pani senator Anny Marii Anders. Być może my zbyt wielką lawiną spraw ruszamy tam właśnie od, od razu <laughs> do nowo utworzonego rządu, no ale nie dziwne, bo wcześniej w ogóle nic nie było, więc teraz przynajmniej ktoś tam po drugiej stronie się odzywa. Więc także byłabym zainteresowana um, jakimś zakontaktowaniem, ale jest jeszcze jedna rzecz. No tutaj pani Gosiewska wyszła, nie wiem, czy pan chciałby odpowiadać na pytanie o Smoleńsk. Dlatego, że wiemy, że powstała nowa komisja do spraw badania Smoleńska. Staramy się śledzić jej pracę. Natomiast co pan by powiedział na ten temat? Jakie są najświeższe wiadomości? Czy, czy nie, nie czekamy na przełomy, ale może czekamy na
A pani Gosiewska zaraz wróci, bo jest na wywiadzie.
Jeżeli, jeżeli rozpoczęła mówić o tym Małgosia, to ja może zostawię tę sprawę Małgosi, tam pan się zgłaszał. Dobrze, żeby